Serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, znaczy no, chciałem powiedzieć, że dawno nie było odcinka, ale no to dlatego, bo ja byłem na zielonej szkole, no i jeszcze no, po prostu nie nagrywałem. No ale już teraz z powrotem powinno być. O, jest 12 stardropów, to dobrze, bo ja chyba miałem to 5 na 5, ale no ja nie zagrałem wszystkich meczów, ale ważne, że mam epicki. O, emotka do Chucka, rzadki, rzadki, super, znaczy bardzo rzadki, rzadki, a tu pewnie będą same rzadkie, oprócz tego epickiego i bardzo rzadkiego, o epicki, uuu, legendarny. No i łatwiutko, dobra, teraz co z niego poleci? I Star, a, nie mogę, Star Power do Lili. O, jest słabe. Znaczy no wiadomo, no raczej mi zadymiarze nie polecą. No bo mi tylko brakuje czterech mityków. Czterech mityków i jedno. O, już jest Squad Buster też. Jeśli chcecie, żebym nagrał. Jeżeli chcecie, żebym nagrał Squad Busters, to no to możecie. To napiszcie w komentarzu, to wtedy może nagram. No na razie tu lecimy, jakieś co się zmieniło, bo ja na zielonej szkole to nie mogę mieć telefonu i nie wiem, dobra. Nie ma już Godzilli, ale to już nie było. Okej. Sklep, jak sklep. Shelly. Showdown. No i lecimy. Tak sobie, nie wiem, coś chcę sobie zagrać szelką, więc sobie zagram szelką. Bo w sumie czemu nie? O, jeszcze na boty, więc elegancko. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie śpimy, znaczy co? Dobra. Hops, hops, hops. Okej. Lecimy dalej. Siup, siup, siup. Hop, hop. Siup. Dobra. Okej. Tutaj się Poko bije z Jessie, ale ten Poko długo nie pożyje, znaczy <laughs> nie potrwa. <laughs> Nie, ten Poko długo nie potrwa. On to Jessie dużo zadaje. A, ja miałem rozładowany telefon, no bo go nie używałem długo i muszę grać na kablu. Znaczy, no bo chciałem po prostu nagrać. Mogłem poczekać, ale no chciałem nagrać szybciej, to sobie nagrałem szybciej. Ja nie mogę. Dobrze, że ten gościu sobie poszedł.
Troch. Bye bye. Bibis, bye bye. Pedro, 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 Pedro. Nieważne. Dobra. Nie wiem czemu, akurat zawsze jak nagrywam, to mi przychodzi jakieś śpiewanie jakichś piosenek. Nie wiem dlaczego. No nie! Wytworzył nowego ludka, no już idź. Dobra, let's go. O, pan P na 9. Ojcz, o, ojcz, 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 ojcz. Problemy. Nie, jeszcze mnie trafił. Nie, jeszcze ma ulta, dobra, jedziemy z nim, nie ma co. Czemu mam motki teraz na dole? Mam mniejsza o to. Ważne, że wygrałem. Hop, star dropik. O, epicki, no i elegancko. 100 punktów mocy. Okej. Chwila. Mostro, dobra. 700, 630, no dobra, to nic się nie zmieniło. No w sumie nie grałem. No. Nie wiem, kim tu pograć. Może Pipera? Piperką? Perką? Albo duelsy? Dobra, duelsy sobie zagram. Nie wiem, Piper nie będzie. Nie, tego trzeba zmienić, bo on jest słaby. Może Leona bym tutaj dał. Zawsze trochę na nim pucharków nie zaszkodzi. Więc no, lecimy. Okej, Dynamike, Dynamike. No time to explain, czyli nie czas na wyjaśnienia. Gościu na każdym ma przynajmniej srebro. Aha, gość awkuje? Dobra, nie, jednak nie awkuje. Ale no dobra. Nie. Dobra, ja tu sobie poczekam na odległość. Jak on będzie chciał podejść, to sobie podejdzie. Tu sobie stanę na środek, poczekam na niego na spokojnie. Ja tam nie będę się męczył. Nie będę się bawił w to podchodzenie. Pum. Dobra. No w burzę wszedł. Dobra. Okej. To ciężko nie było. Nie mogę powiedzieć, że było ciężko. Tu też nie. Okej, teraz tylko ta skacząca małpka. Zaraz z któregoś z krzaka wyskoczy. Ale ja tu poczekam, mam lepszą pozycję, jestem w środku.
Okej. Bo on nie ma na pewno ulta, będzie musiał sobie nabić. Więc no. Dobra, jak tam idzie ta burza? Coś chyba nie idzie, <laughs> ale zaraz pójdzie. No, już idzie. Teraz będzie szybko przechodziła. Jakieś obrażenia zostaje. Czach, trach. Czach, czach. Czach, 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 czach. O, no łatwo. I zobaczmy, jak tam. Masteria plus 18, plus 3, plus 3, plus 3. Nie, tak. No i łatwo, 9 pucharków. Każdy po 3 dostał. No to lecimy. Sobie wbijamy Piper na 20 następną, znaczy. Znaczy wiem, że mogę ją na przykład na knockout. No ale tu też jest fajnie. Okej, kolejny Miko. Tutaj Dynamike. Znowu. Trach, trach. Och, ale ja strzelam brzydko. Pum. Jest, nie trafił. Fart, fart, fart. Bo było już po mnie. To pewne. Oj, oj, w ścianę. Puch. O. Problem. No nie, a już prawie ult był. Prawie, prawie. Dobra, teraz gość nie ma szans. Ale gościowi wystrzeliło w powietrze. Nie traf. No nie. A to będzie dalej leżało? Nie. Dobra. No jak on trafia? No. To oszustwo. Dobra, ja stąd wychodzę. <laughs> Albo po prostu tu zamiast Ember, Mostrofis weźmy takiego. Okej, tylko tu zamiast tego, no kurczę. Dobra, zróbmy to tak. Tu weźmy dynaskok. Wiem, że tamten jest lepszy według mnie, ale dobra. A tu weźmy Leona. Tego pana i lecimy. Zobaczymy, czy coś wygram w ogóle. Bo mam wszystkich 600 plus pucharków. Okej, Brock, zobaczmy brąz coś. A brąz gościu ma, ale ma starsze Eli. I srebro 1 na Leonie. No dobra. Let's go. Dobra, łatwo, szybko poszło. Szybka wygrana. <laughs> Ciach, cie, ciom, pum, pum. No i okej. Okej, okej. Let's go next.
Nie, prawie trafiłem. O kurczę, ma ulta. Pum. Nie wiem, czemu dałem zdenerwowaną minkę, ale... Kurczę, trochę zbyt na blisko podszedłem. Ora, teraz Leon i Kruk. Nie no, znowu gość ma ulta i tyle. Tyle by było z tematu. -2, dobra, to nie najgorzej, jeszcze raz idę. Okej. Fang, Piper i El Primo. Okej. Okidoki, doki. Okidoki. Ciach, ciach, ciach. Pięknie strzelam. Dobra, może weźmy jednak ten gadżet, żebym coś jedno chociaż trafił. Dobra. Gościu chce na mnie ulta se nabić, ale ja się nie dam. Ja w niego strzelę. Uhu. I ciu, i ciu, i bye bye. Nie, zrobiłem łatkę, ale się nie pokazała. Trach, trach, tyra, nie trafiłem i zginąłem. Ej, ej. Nie, no zostaw mnie. No co? Oszustwo. Trach, trach, trach. Dobra. Trach, trach, trach. Trach. Bye. Okej. I teraz co? Primo. Trach, trach, trach. Trach. Trach, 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 trach. Trach, trach. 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 No i łatwo. Nawet mi pomógł, że w sumie mi pomógł, że mnie przerzucił. I siup. No dobra, niech będzie przez chwilę. Możemy pograć. A tutaj szybko sobie otwieramy Random Star Drop, rzadki, rare, hi, profil. Zobaczmy. 25. ranga na Hanku. What the hell? Dobra, poczekaj chwilę. Team, dobra. Poczekaj chwilę, bo nagrywam.
Nagrywam odcinek. Dobra, wysłałem mu i teraz idę i sobie pogram w to jeszcze, a później może z nim zagram sobie. No, sobie może z nim zagram po odcinku później, czyli za 10 minut jakoś. Okej, zacznijmy tutaj Creature of the Night, Mortis, Ringer, nieważne. Mortis, Ringeradu. Ej, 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 ej. Ej, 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 coś nie trafiam. O, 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 o. Nie, czemu mi się jeszcze ona ma ulta? Dobra, to się tak robi. Trach. Czemu każdy ma ten gorszy gadżet i go jakoś dobrze... Sorry, sorry, sorry. Się przestraszyłem. Ha, trach, trach, trach. Trach. Dobra. Trach, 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 trach. No jest. Okej, teraz skacząca małpka. Trach, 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 trach. Trach. Trach, trach. Dobra, teraz kolcik. Właściciel małpki. Dobra. Ja sobie muszę nabić ulta, to już gościa nie będzie. Na planszy. Czy tam na polu gry. Polu bitwy, o. Dobra. Gość już ginie. Trach. Nawet bez ulta mogłem to zrobić. Hop, hop. No i łatwo. No poczekaj chwilę. Reject. U, epicki. Uuu! To skin do Mandy. MC Mandy. No niech będzie. Czemu nie? Dobra, no i kolejne. Tutaj kruk już został trochę odrabiany. Piper wbijana, lecimy dalej. <clears throat> W sumie te duelsy, czyli pojedynki chyba po polsku, one są całkiem fajne. Możesz sobie na wyższych postaciach wbić po prostu te, jak to się nazywa, pucharki. Bo tak często przegrywasz czy coś, a tutaj możesz na przykład, no, jak jedną przegrasz postacią, następną możesz wygrać po prostu. Tam sięgam? Prawie. No dobra, jak tu będzie, to te. No dobra, to ja tu poczekam. Burza zaraz przyjdzie, więc wszystko na spokojnie. O, no już idzie. Jeszcze nie trafiłem, dobra, nieważne. O.
Trach. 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 No nie. Nie, koleżanko, koleżanko. My się nie zrozumieliśmy. Miałaś zginąć. Dobra, lećmy dalej. Kolcik, kolcik. Dobra, no to znowu czekamy. No okej, ja tak mogę poczekać. Ja mam czas. Najwyżej nagram drugi odcinek. Jak mi się będzie chciało dalej nagrywać. Albo sobie pogram bez odcinka. Też mogę. Też zawsze fajnie. Trach, trach, ciu, ciu. No prawie wyszło. Ale dobra, teraz gość już nie ma szans. Bo Dynamike, to Dynamike. Ojeju, ale żem rzucił, ale dobra, i tak gościu nie ma szans. Trach, trach, trach. No prawie, ale teraz już nie ma szans. No teraz jest kolcik, <laughs> kolcik, kruk. Dobra, znaczy nie wiem, czy nie ma szans, ale przynajmniej spróbuję to wygrać jeszcze jakoś. Co nie? Okej, okej. Ciach, prawie dostał. Ciach, prawie dostał. Ciach. Aha. Dobra. No chodź. Nie chcesz się bić na blisko. Nie chcesz, boisz się. No to się bój. To słusznie. Aha, no okej. Dobra, nieważne, jeszcze raz, jeszcze raz. Nic tu nie było, nic nie widzieliście, to się wytnie. Nie, no się nie wytnie, ale dobra, nieważne. Colt Piper. Colt versus Piper. Piper, o nie, Edgar, Edgar. Trach i... Ciach, ciach, ciach. Raz przynajmniej dostał. Cium. Cium. Dzium, dzium, dzium. Dzium. Hop, hop, hop. Dobra, musiałem to zrobić, bo bym zginął, jeszcze by mnie rzucił. O kurczę. Ja nie mam ulta, ani nie mam tego gadżetu. Szybko se nabij ulta, no traf tego Edgara pospolitego. No dobra, gość leży, strzelił się. Dobra. Dobra, teraz Dynamike. To już gościu nie ma szans. Dobra, nie ma gadżetu, ale i tak nie ma szans. Hops. Wiem, że on se nabija ulta, więc trzeba go szybko wyjaśnić po prostu. Dobra, już ma ulta. Ale to już nie ma znaczenia. Co by nie zrobił, tak go nie będzie.
Dobra. Aha. No to jednak źle to zrobiłem trochę. Dobra. Nic się nie stało. Walczymy dalej. Mówi się trudno i żyje się dalej, jak to tam się mówiło. Dobra, no i gość się chowa za tą ścianką. Ja tu poczekam. Ja go wyjaśnię. Wystarczy, że se ulta nabije. Okej, niech ta burza idzie. No idź, burza, idź. O kurczę, on ma ulta. Ja może bym odszedł trochę. Nie skacz na mnie. Nie skacz na mnie. No nie. Nie. Nie mam fana. Have fun, no. Dobra, lecimy dalej. Może ktoś by jakiś bez Edgara się trafił. Griff? Nie wiem, Griff może jest dobry. Gold 2 na Griff. Ja nie mogę. To on gościu zaraz będzie miał Golda 3. The Greedy będzie miał. Nie wiem, jak jest po polsku. Wiem, jak jest po angielsku. Że The Greedy. Aha, no to będzie miał The Greedy. O kurczę, chyba będzie miał The Greedy. Trach, prawie. Ja się leczę. Trach. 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 No nie. Jak ja strzelam beznadziejnie, dobra. Ale jej się wolno strzały ładują. Cią, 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 cią. Dobra. Może jednak nie będzie miał. Jeszcze zobaczymy. Tylko już wszystkie gadżety wykorzystane, ale dobra. Ale nie mogłem dać emotki, tak szybko to trwało. Dobra. Dobra. Ha, no i wygrałem. Bo tak jakby remis, że razem tracimy po zadymiarzu, ale i tak. Tak czy siak, dobra. Tutaj zaraz misja będzie jakaś, więc lecimy. Emotion of Damage, nieważne. Okej, Dynamike. Kruk, nie, to ja gadam. Spike, Poco, spoko, poko, loko. Let's go. Poko, poko, o kurde. Takich trików to ja się tutaj nie spodziewałem. O kurczę. Nie no, jeszcze gadżet wykorzystałem. Nie, to mnie zabije jeszcze. Co jest? Ale cheater.
No co? Skąd on wiedział, że ja tam pójdę? O kurczę. To jest oszustwo. Aha. Nie, to jest oszustwo. I to trzeba zgłosić jakoś, nie wiem jak, ale trzeba to zgłosić. Okej, 27 minut, to będzie ostatnia gierka. Ostatnia gierka. Oby wygrana, wtedy zrobię tą misję. Okej, Kitek. Kiciuś. Nie, ja to wiem, a zaraz tu w kartonie przyjdzie jeszcze. Trzeba uważać na takie rzeczy. Aha, nie przyszedł. Dobra, to ja muszę tam iść. Dobra, proszę. Jest, wiedziałem. O kurczę. Cium, cium. A, ma ulta, dobra. Nie, znowu ma ulta. Ja nie mogę. No co? I znowu ma ulta. A to jest bez sensu. No co? Nie, to jest oszustwo. Dobra, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Nie, jeszcze no dobra, jednak nie wszystko, bo mam o jeden pucharek na minus na kruku, tak nie może być. <clears throat> Okej, kruk, Spike i Buzz. Buzz, buzz. No, dzium. Czemu ten strzał, co on niby ma skręcać w przeciwnika, to on tak jakby strzela zupełnie obok. Nie. Czemu? To jest takie szybkie, że tego się nie da trafić. Dobra. Let's go. Ciach. No widzicie, to nie trafię w to w ogóle. Nie. Nie. Prawie. Dobra, co tam teraz mamy? Trach, trach, trach. Ciach. Rachu, ciachu i postrachu. Rach, trach. Rach, ciach, rach i postrach. Ciach, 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 ach, ciach. Ciam, ciam. Dostał.
Cium. Cium. Aha, ale żebym rzucił tego ulta pięknie. Nie, jeszcze burza mnie bije, nie no, jak ja gadam. Dobra, nieważne. No co? Gdzie to strzela? Jak ja, gdy dasz, znaczy ten, gdy dasz autostrzał, on robi tak. Pum. No wiem, że to nie był autostrzał, ale pokazuję, jak robi autostrzał. Ciem, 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 ciem. Nie, już ma ulta i hyper, to już po mnie. A dobra, jakoś nie umie rzucać. Trzeba to przeczekać, tą burzę. Tą burzę jest po prostu trzeba przeczekać. Jest, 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 jest. Okej, bas, oby bez ulta, oby bez ulta, oby bez ulta, dobra, bez ulta. O kurczę, już z ultem, ale dobra, ja tu wyskakuję mu na głowę i giniesz. Dobra, lecimy. O, jeszcze misję zrobione, elegancko, 701, 29, 30. W sumie wyszedłem na 0, ale mniejsza o to 20 minut grania, żeby nic nie zyskać. Nie, to wcale nie tak. Dobra, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Nie, nie w tę stronę. Cześć!